Siema, z tej strony Walery. Kontynuuję temat budowy mojego KACa, czyli małego Frankensteina, do którego poskładamy trochę różnych elementów. Mm. O zamku już trochę mówiłem, o B C Surefire'a mówiłem, natomiast teraz jest czas, żeby powkładać w niego wszystkie elementy, które są dla mnie istotne. I zrobimy to tak, że będę pokazywał, co wymieniam i powiem dwa słowa dlaczego. Postrzelamy trochę i zobaczymy, jak to będzie wyglądało, czy, czy ma to sens, czy nie. Okej. To co wyleciało od samego początku, tak naprawdę przy pierwszym strzelaniu już, jeśli mnie pamięć nie myli, to była e, rączka. Chwyt klasyczny, A dwa kompletnie mi nie leży. E, Nie ten kąt, nie ta ergonomia, więc e, wrzuciłem tutaj rozwiązanie B C M A. Teraz jedziemy sobie ze zmianami części w lower receiverze. Pierwsze, od czego zaczynam, to wyjmuję rączkę, chwyt i zdemontuję sobie spust. Z tego względu, że założymy coś innego, jestem przyzwyczajony do pracy z spustem o prostym języku spustowym. Taką charakterystykę. Przyzwyczaiłem się, bardzo mi one pasują, więc chciałbym mieć tutaj też taki, taki spust. Mimo że spust w KACu jest bardzo fajny, on działa super, jest bardzo wyczuwalny, ma przyzwoity reset, nie mam mu nic do zarzucenia, natomiast chcę włożyć tutaj e, Geissla S D E. Ok, mamy spust KACa, który zostaje. Trochę go tutaj przeczyszczę i zaraz wkładam spust Geissla. Odrobinkę go przeczyściłem i teraz mogę założyć sobie e, spust. Tutaj będzie e, Super Dynamic Enhanced od e, Geissla. E, tu jest taki fajny element, mamy dodatkowy pin techniczny, który sobie montujemy, tak żeby mm, język spustowy razem z dyskonektorem po prostu był e, połączony i wtedy możemy go mm, zamontować. Wszystko pięknie działa, spust jest założony. Przypominam, żebyście nigdy nie strzelali w ten sposób ze spustu, bo jest duża szansa, że nam któryś z elementów tutaj pęknie. E, dobra, wracamy sobie dalej, czyli zakładamy, zakładamy chwyt, zakładamy e, selektor.
Dobra, jeżeli chodzi o lower, to tak naprawdę w tym momencie mamy wszystko. Zobaczymy jeszcze, czy założymy bada. Eee, na razie, na razie niech tak będzie, jak jest. Eee, buffer, buffer i buffer spring jest z Surefire'a z O B C. Kolba stokowa, która była w zestawie L M T, czyli taki S O P mod, bardzo, bardzo wygodna, bardzo fajna, więc zostaje. Jeżeli chodzi o upper, poleci na razie dźwignia przeładowania Geissla, natomiast prawdopodobnie kupię Radiant Weapon Component, czy Radiant Weapon, to się po prostu nazywa ta firma. Taką ponacinaną pod tłumiki, ona trochę inaczej przepuszcza gazy. Stokowa też jest fajna, ale to, ta jest obustronna, więc, więc tyle. Zamek KACa z O B C Surefire'a, to o czym mówiłem wcześniej. No i zajebiście. Eee, chodzi miło. Teraz pozostają elementy zewnętrzne jeszcze. Od samego początku zarzuciłem sobie z przodu e, kudeka gniazdo, z tego względu, że mam slinga po skrajnych punktach. To już pokazywałem na innym filmie. E, handstop jest minimalistyczny Magpula. Fajne rozwiązanie tak naprawdę, bo zależy mi na tym, żeby być jak najbliżej e, osi, mm, osi broni, jak najbliżej lufy. E, Daje mi to dobrą, dobrą kontrolę. Mam możliwość zablokowania sobie ręki i dociągnięcia karabinka do siebie, a w razie potrzeby, jeżeli mam jakąś pozycję, która wymaga złapania ściany, jakiejś barykady, jakiegoś elementu, to mogę się tutaj tym też zaprzeć, więc działa to sprawnie. Jeżeli chodzi o przyrządy celownicze, pojedziemy sobie z EOTechem na wysokim montażu Unity Tactical. Jakoś krzyże, krzyże EOTecha zdecydowanie lepiej mi leży niż, niż kropka aimpointowa. I do tego powiększalnik mm, aimpointa na montażu Unity, z tego względu, że do EOTechowego powiększalnika G trzydzieści trzy jeszcze nie mam y, montażu wysokiego uchylnego. A że on działa nam w osi broni, jest super wygodny, y, to chcę go dalej używać. Jak się dorobię, jak się dorobię rozwiązania pod EOTecha, to zmienię sobie też powiększalnik na EOTecha i będzie komplet. Dobra, teraz EOTech. Eee, zakładamy, delikatnie dokręcamy.
Tak, żeby nam nie spadł. I sprawdzamy sobie, czy miejsce jest dobre. Wygląda fajnie. I teraz tak, w momencie, kiedy mamy luzy, zawsze, zawsze na szynie będziemy mieli delikatny luz. Przesuwamy celownik maksymalnie do przodu i wtedy go dokręcamy. Z tego względu, że w momencie, kiedy mamy odrzut broni, to on siłą bezwładności i tak będzie nam napierał na e, ten pierwszy element. Klucz dynamometryczny dokręcamy. W tym momencie mamy pewność, że wszystko działa. Tu jeszcze mamy kudeka, na którym e, X P S trójka sobie siedzi, ale to działa super idealnie, nie ma, nie ma potrzeby niczego zmieniać. Tutaj mamy odrobinkę luzu. Ok, e, mamy już mniej więcej złożony karabinek, ale brakuje nam światła. E, tu pójdzie SureFire e, Dual Fuel M sześćset na montażu Arisaki. Mamy już to przykręcone mocno w samym montażu. Teraz wkładamy sobie to w mloka. Zaślepka z przodu może jeszcze wejść. W montażu jeszcze tylko kabla. Pyk, pyk. I to pójdzie na trytytkę albo duct tape, żeby nam tu nie przeszkadzało. No i przyjmijmy, że na razie mamy ten projekt skończony. Wymienione serce systemu, czyli mm, zespół suwadła O B C Surefire'a, spust, założone przyrządy celownicze, e, światełko, montaż podslinga. Do pełni szczęścia jeszcze trzeba się zastanowić nad urządzeniem wylotowym mm, i tłumikiem.